Dzisiaj na proteście, który jest organizowany w całej Polsce. Łowicz jest na mapie tych protestów. I chciałbym w tej chwili odczytać tekst, który jest wygłaszany właśnie w każdej miejscowości, gdzie takie protesty się odbywają. My, obywatele i obywatelki o rozmaitych poglądach i profesjach, wierni swoim różnym przekonaniom i wyznaniom, pochodzący z wielu środowisk społecznych i zawodowych, z polskich miast, miasteczek i wsi, świadomi, że jedną z najważniejszych podstaw demokratycznego państwa jest istnienie wolnych i niezależnych mediów, zgodnie z artykułem 54 Konstytucji RP, który głosi, że każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji w trosce o byt i przyszłość naszej ojczyzny. Stajemy razem, by wyrazić naszą niezgodę i nasz sprzeciw wobec wszelkich działań mających ograniczyć wolność słowa, wolność mediów w Polsce. Bo wolne media to wolni ludzie, a wolni ludzie to wolna Polska. Dlatego też wszyscy razem, ramię w ramię, w pełni solidaryzujemy się z ponad 750 dziennikarzami w obronie telewizji TVN słowami zawartymi w apelu, a mianowicie: nie zgadzamy się na życie w świecie, gdzie prawda nie ma głosu. Naruszałoby to samą podstawę etyki naszego zawodu i dziennikarskiego powołania. Jeśli rząd uciszy niewygodną stację, to samo spotka pozostałe wolne media. Tej walki nie możemy przegrać. Byłaby to klęska demokratycznej Polski. Wolne media, wolna Polska, wolni ludzie.